O, teraz już wiem. Wydaje ci się, że jesteś taka mądra, czyż nie? Mówiąc, jakbyś znała mnie tak dobrze. Hm. Widzę, do czego zmierzasz.
Co?
Nawet śmiałaś wspomnieć o moim synie, ty. Ty. Jakie to ohydne i słabe z twojej strony. Nawet zabicie cię jest nic nie warte. Wynoś się stąd.
Ale...
Ogłuchłaś? Powiedziałam wyjdź.
Uciekaj! Frisk. Frisk, chyba już wystarczy. Możesz już przestać. Frisk? Frisk, zatrzymaj się! Nareszcie. Hej, nie możesz tak sobie biec. Przynajmniej jesteśmy wolni. Nie mogę uwierzyć, że to zadziałało. Coś nie tak?
To... To niesprawiedliwe. Przeze mnie czuję się jeszcze gorzej. Tego chciałam.
O, czekaj. Na serio chciałaś tam zostać? Jesteś stukniętym człowiekiem.
Ja tylko chciałam... Ale ona nie... Nie rozumiała. To... To moja wina.
Hej, przestań. Zrobiłaś co mogłaś. Ciesz się, że nie zginęliśmy tym razem. Teraz wstawaj. Nic nie robienie do niczego nas nie doprowadzi. Szybko. O no dawaj. Duże dzieci nie płaczą. Przestań.
Przepraszam.
Jesteśmy o krok bliżej od twojej wolności. Hu, walona ra. Spróbujmy nie zginąć przy wyjściu.
Mhm.
Kolejne miejsce jest na wprost. Dobrze, że nosisz na sobie rajstopy. Będzie zimno. Chodźmy.
Determinacja.
Okej, okej. To już koniec Underfell. Um, rozdział Ruiny. Następny pojawi się, kiedy się pojawi. Jeżeli już jest, to zapraszam na następną część. A jeżeli jeszcze nie ma, to znaczy, że jeszcze czekamy na twój głos, który może pojawi się w następnej części. Jak nie następnych. Czekajcie proszę cierpliwie na tłumaczenie i spotkamy się, mam nadzieję, jak najszybciej. Yep. Mhm. Miłego.